Siemanko, z tej strony Piotrek Krajewski, witajcie na moim kanale. Jak widzicie, za moimi plecami zaczyna się start tras w Dolnej Morawie, ale nie jestem tu sam, ponieważ jestem tu z moją kochaną dziewczyną Martą,
Cześć! I dzisiaj poopowiadam Wam o bike parku z dwóch różnych perspektyw.
średnio zaawansowanej i trochę bardziej zaawansowanej. <laughs> Zapraszamy na odcinek. Partnerem dzisiejszego odcinka jest MB Motors, czyli dealer Mercedesa posiadający najnowocześniejszy salon samochodowy Mercedesa w Polsce.
Czy dom jest zamknięty?
Dom jest na kółkach. Bike Park w Dolnej Morawie zlokalizowany jest na północnej części Czech, praktycznie przy granicy z Polską. Sam wyciąg zlokalizowany jest tuż nad Dolną Morawą. Musicie wpisać w nawigacji Selski Flow Trail. Nam dojazd z Katowic zajął około 3 godziny. Tutaj musicie pamiętać, że jeżeli zdecydujecie się na drogę D1 w Czechach, no to będziecie musieli kupić winietę, ale może będzie szybciej, więc to już decyzja należy do Was. W tym odcinku będę jeździł na Bluebirdzie. W całym górskim ośrodku mamy dostępnych naprawdę wiele atrakcji, ale o nich opowiem Wam później. Zaczynamy oczywiście od tras rowerowych. Mamy do dyspozycji 3 główne trasy. Łagodny Flow Trail, bardzo przyjemną trasę o długości 7 km. Znajdziecie na niej fajne bandy, płynne falki i czasami małe hopki. Czyli wszystko, co powinno się znaleźć na niebieskiej trasie. Mamy czerwoną trasę, tak zwany leśny trail. Ta trasa ma 3 km długości. Ta trasa, pomimo że nazwa sugeruje, że będzie to trasa terenowa, jest trasą przede wszystkim ze skoczniami. Czasem znajdziemy na niej małe korzenie, kamienie, raczej w elementach dojazdowych. Głównie będą tam większe hopki, dlatego jest to trasa czerwona. Zdecydowanie moja ulubiona trasa w tym bike parku. I na koniec czarna trasa, tak zwany Mamuci Trail. Na tej trasie znajdziemy połączenie elementów DH i dużych skoczni, czasami są też dropy. Generalnie najbardziej wymagająca trasa tutaj. Też jest fajna, płynna, rytmiczna. Żeby z nią pojechać, musicie odbić z pierwszej części czerwonej trasy.
<laughs> Zobaczymy się na YouTubie.
Spokojnie, bo ja czekam na tą relację z Morawy, już czytałem.
Okej, <laughs> no to super.
Co zawsze jest dla Ciebie najgorsze, jak jedziesz na wyciąg?
Na wyciąg, wieszanie roweru. Ale świetnie, że w Dolnej Morawie jest możliwość przetestowania sobie zakładania roweru przed wejściem na wyciąg, więc spróbuję Wam to pokazać.
Działa.
Co jest trudniejsze, założenie czy włożenie?
Założenie zdecydowanie. Ale są mili panowie, jak się dobrze uśmiechnie, to na pewno pomogą. <laughs> Tadam!
Można iść jeździć na rowerze.
O, fajnie, moglibyśmy sobie kupić takie. Co ty na to?
To trzeba być bagiego?
Tak. Do jeżdżenia w ogrodzie.
Jeżeli chodzi o trasę zieloną, najprostszą, to jest to bardzo łagodna, wycieczkowa trasa dla rodzin z dziećmi i dla osób zupełnie początkujących. My nawet po niej nie jechaliśmy, bo stwierdziliśmy, że jest długa i wolimy jeździć po trasach już flowowych. Ale zdecydowanie możemy powiedzieć, że każdy spokojnie na tej trasie może sobie powoli, bezpiecznie przejechać. Jest to naprawdę dobrze zrobiona. Przy miejscu, w którym nocujemy, panowie kończą tą trasę właśnie zieloną, familijną. Jest mega gładka, mega fajnie zrobiona, także polecamy każdemu. No dobra, zrobiliśmy już kilka kółek. Powiedz, co sądzisz o niebieskiej trasie.
Myślę, że niebieska trasa jest trasą dla każdego, dla początkującego, a nawet dla osób średnio zaawansowanych na pewno też będą miały sporo fanu. Pierwszy odcinek jest nudny po pewnym czasie.
Można powiedzieć, że trasa składa się jakby z trzech części. Jest pierwsza, druga i trzecia część.
Tak. I ta pierwsza sekcja powoduje u mnie objawy choroby morskiej. <laughs> Przez to, że jest cały czas góra, dół, góra, dół, góra, dół. Druga sekcja jest bardzo przyjemna. Na początku ma super zakręty, takie bandy płynne. Świetnie i jest tam kilka stolików, które nawet ja potrafię dolecieć, więc <laughs> myślę, że też dla każdego.
A trzecia?
A trzecia to jest ta...
Taka szybka już bez hop.
A, taka bardziej w lesie. Też jest bardzo przyjemna.
Tak, bardzo. Jest to na pewno długa trasa, zjechanie jej zajmuje, myślę, że od załóżmy 16-17 minut do 25, oczywiście zależy, jak długie przerwy robicie, ale jest to super trasa, żeby się rozgrzać. Rzeczywiście, tak jak Marta powiedziała, jest to trasa dla początkującego, który może się zapoznać z hamowaniem, z pracą roweru w górach, ale tak jak jeździ ktoś bardziej zaawansowany, oczekuje większych prędkości, już jakichś tam skoków, to też na pewno dobrze się będzie bawił.
Ja chciałam jeszcze tylko zauważyć, że super, że są zrobione miejsca postojowe z ławeczkami, z pięknymi widokami, z koszami na śmieci. Naprawdę fajna, fajna organizacja.
Jest taka sugestia, gdzieś się zatrzymać, więc myślę, że to jest bardzo spoko. Super. Na sam koniec wszystkie trasy łączą się w jedną dojazdową i wjeżdżają tuż pod wyciąg.
Trasa czerwona. Co o niej powiesz?
Trasa czerwona jest super. <laughs> Pomimo tego, że trochę się bałam na początku, bo rzadko mam okazję jeździć po czerwonych trasach w Polsce, to Piotrek mnie wyciągnął. Była tam sekcja z Rock Gardenem na początku, też całkiem przyjemna.
Gardenem. Jak będziecie jechali czerwoną trasę pierwszy raz i zjedziecie z drugiego Rock Gardenu, to na początku ostrożnie uważajcie, bo te stoliki są fajne, takie bardziej piramidostoliki, ale jest w tym miejscu akurat wyjątkowo wąsko, więc żebyście nie popełnili błędu i nie pojechali na przykład w prawo, w przepaść.
No a te stoliki po prostu nie mają końca i są świetnie przygotowane i nawet dla no właśnie takiej osoby średnio zaawansowanej, która uczy się dopiero skakać, myślę, że są bardzo bezpieczne.
Bang! I jak było?
No dobrze, ale nisko i wolno.
Chcesz wyżej? Dobra.
Jak baba, nie?
To dawaj. Woo!
Wybicie jest strome i wyrzuca wysoko w górę.
Mhm. Czyli czujesz, że lecisz w kosmos.
Tak.
Okej, ale podoba ci się.
Ale wiem, że lecę tyle.
Ale podoba ci się, nie lecisz tyle.
Podoba mi się.
W tym odcinku udostępniam Wam tylko części nagrań z czerwonej i później z czarnej trasy. W kolejnym odcinku udostępnię same przejazdy. Tutaj warto zaznaczyć, że ta czerwona trasa oznacza po prostu większe hopy. One nie mają dziur, mają powiedzmy falko przeloty, takie four-crossowe, jak ktoś kojarzy, czyli są falki, z których można skakać jedną na drugą. Czasem są stoliki, czasem małe uskoki, czasem jakieś wybicia z kamienia, ale myślę, że to jest szeroka i bezpieczna trasa i bardzo mi się podoba. I są
A wiem jeszcze, co jest fajnego w czerwonej trasie. Na czerwonej trasie jest fajny odcinek w lesie. Jest to sekcja z korzeniami i kamieniami. I myślę, że ona sprawia mi też dużo frajdy.
Tutaj budowniczy w Czechach wiedzą, że czasami na trasie, która swoją drogą jest kozacka, bo ta czerwona jest naprawdę mega fajnie zrobiona, znajduje się czasami step up, czyli miejsce, w którym można potrenować sztuczki, bądź po prostu uczyć się jakichś nowych. Mamy to. Dzisiaj rano jechałem sobie rozgrzewkowo, to panowie szli z samej góry i poprawiali całą trasę, także zdecydowanie dobrze to wygląda. Good job. Very good job. Uff.
Nie pamiętam, nie liczyłem, ile jest hop na tej trasie, ale myślę, że spokojnie z 40, 50. Powiem Wam szczerze, że jak dzisiaj rano leciałem, to przypominałem sobie wyjazd do Whistler, gdzie skakałem na Alainie i Freight Train i naprawdę niewiele się umywa. I jeszcze jadę zobaczyć czarną trasę, więc o niej powiem Wam na końcu. Mamuci Trail. Zobaczmy, co tam. Kilka słów na koniec o czarnej trasie. Tu już jechałem sam, Marty na nią nie zabierałem, bo z założenia czarne trasy są jeszcze nie dla niej. Ale szczerze mówiąc, myślę, że spokojnie, powolnym tempem by sobie poradziła. Ta czarna trasa składa się z większych hop i elementów DH. Czasami odcinki, gdzie będziecie mogli sobie po prostu wybrać, czy będziecie jechali odcinkiem typowo DH, czy wybierzecie bardziej pionowe i większe hopy. Także tutaj do wyboru, do koloru. Czasami nie ma objazdów, są tylko elementy takie terenowe, techniczne.
Tu mała wskazówka, jeżeli chodzi o rozpędzanie się na drewno. Ja przy moim dosyć dużym ciśnieniu w kołach dawałem dwie korby, żeby dolecieć tą hopę.
No, a tu jak chcesz, freestyle. A i zła linia. Podoba mi się ta trasa, też fajnie można sobie szybko polecieć po kamieniach, korzeniach, są dropy, naprawdę bardzo spoko. Aczkolwiek najbardziej do gustu przypadła mi trasa oczywiście czerwona, mega dużo hop. I teraz już na koniec, ostatnim spokojnym zjazdem jadę sobie jeszcze na nią. No i na koniec oczywiście kluczowa sprawa, czyli ceny karnetów. Jeżeli chodzi o koszta jednego wjazdu, to jest to mniej więcej 40 zł, a bilet całodzienny na wjazd właśnie tutaj kolejką, wyciągiem, to jest koszt 110 zł.
Myślę, że to jest całkiem rozsądna cena. Wyciąg działa od godziny 9:30 do godziny 16:00 w tygodniu, w piątek i w sobotę od 9:30 do 18:00. Jest to naprawdę sporo czasu. Myślę, że to jest całkiem fair cena za to, że trasy są naprawdę super utrzymane. Jak widzicie w tle też słychać lekkie hałasy, bo tutaj miejsce cały czas się rozwija, także naprawdę bardzo dobrze to wygląda. Ja jestem mega zadowolony z tego miejsca i oczywiście polecam Wam kupować wszystko online, bo wtedy macie 10% zniżki. Tyle tylko, że nawet jak kupicie coś online, będzie taniej, ale i tak musicie ustawić się w kolejce, żeby odebrać swoją kartę. No chyba że już macie tą kartę, no to wtedy nie ma problemu. Na miejscu znajdziecie też dwie restauracje, jedną na dole, a drugą na górze. Są oczywiście też punkty do mycia roweru, które fajnie, bo działają dłużej niż sam wyciąg. Można też wziąć lekcję z instruktorem, czyli naprawdę to miejsce jest tutaj w pełni przygotowane. Obok jest fajny, luksusowy hotel, także czego chcieć więcej? Tylko przyjeżdżać i jeździć. Myślę, że to jest jeden z lepszych bike parków w Europie, w którym byłem, bo jakbym porównał teraz na przykład Châtel i całe Porte de Soleil, to to jest inne. Tam są wyższe góry, ta góra nie jest jakoś bardzo duża, jest tutaj nieduży wyciąg, który jedzie bardzo szybko i bardzo sprawnie, ale same trasy są bardzo rozciągnięte, co daje nam to, że po prostu możemy jechać długo, fajnie, przyjemnie, bezpiecznie. Jaram się naprawdę. Myślę, że to jest jeden z lepszych bike parków, w jakim byłem w swoim życiu. Jaram się. I nawet jeszcze na koniec, jak porównuję sobie go do Whistler, to podobnie fajnie się bawiłem tutaj, jak i w Whistler. I tak jak wspominałem na początku odcinka, mamy tutaj jeszcze atrakcje dodatkowe, mamy tak zwany spacer w chmurach, ale na to nie mieliśmy zajawy, ani w sumie jakoś nie starczyło czasu, ale za to musimy Wam polecić na pewno zjazd wagonikiem. Bardzo fajna przyjemność.
Tak, noga ven.
A.
Tak, madam tu dopředu.
Dawaj. Skakuj. Tak jest.
Tak, dopředu mocno je jazda a do tylu hamuje.
Hamujec. A, do tyłu hamulec, dobra.
Tak, tak. Trzymej celý čas mocno dopředu, ok?
Dobra.
Hamujeme až na koncu dráhy.
Dobra.
Jo, během jazdy nehamovat.
No i wiadomo.
Nie, nie słuchaj.
Tak, příjemnou jazdu, jo?
No i bardzo dobrze.
<laughs> Dzięki.
Šipko jecha, šipko až na
A tak
Szybko.
dolů.
mogę?
Tak. Panie, zobacz, czy kamera kameruje. Kręci?
A, tak. Piotruś, ale hamuje.
Dobrze. Szaszłyk dla ciebie bez hamowania!
Ale hamujesz?
Nie.
Nie.
Przepraszam za przekleństwa.
Ale przeciążenie! Ale przeciążenie! Trzymasz się? Widzicie tą atrakcję po lewej.
Mamuś!
Woo! And break! I drachę.
Się podniósł żołądek.
Tu zobaczcie, jakie fajne miejsce, pyk.
Ale... Ała, ała.
Kasztan. Są też rozwieszone slackliny, jest mały teren do zabaw, taki plac zabaw, są też trampoliny. Także myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie tutaj. No i to było tyle, jeżeli chodzi o odcinek z Dolnej Morawy. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Staraliśmy się z Martą, żeby odcinek wyszedł jak najlepiej.
Moja ulubiona rola na naszych wyjazdach.
Czyli co?
Nagrywanie. Jeszcze raz. Dobra, ale to jeszcze jeden. To już ostatni teraz.
Jeżeli Wam się podobało, zostawcie komentarz, lajka. Jeżeli macie jakieś pytania do Marty, to śmiało piszcie w komentarzach. Marta na pewno bardzo chętnie odpisze. No i co? To by było tyle w tym odcinku. Zawijamy dalej, my lecimy na naszego Eurotripa po kolejnych miejscówkach, także czekajcie na kolejne filmy. Do zobaczenia, ziomale!
Ciekawe, czy po mnie wróci.